Cześć, z tej strony Kopanaryj i Dzisiaj zagram sobie nie wchodź do krzaka challenge.
Lipton.
<clears throat> Jeśli wejdziemy do krzaka, musimy bezpośrednio umrzeć w strefie albo dać się załatwić przeciwnikowi, więc zaczynamy gierkę. Ja gram oczywiście Jackie na 20 randze, a kolega Darylem na 7.
Tak.
Ekran będzie na Liptona. Tutaj przejdziemy bez krzaki.
Ja nie mogę. Ja myślałam, że już wejdę i będzie musiał iść do strefy.
Dobra, albo możecie załatwić też meteoryt.
Dobra, masz tam kogoś?
Ja na razie nikogo nie mam. O, tam jest Roza.
Roza?
To ją rozwalę.
Dobra, rozwalimy ją.
Mam mało HP.
Dobra.
Pójść do chyba. No i... A, nie wiem.
Co ja zrobiłem?
Ja uciekam.
Jak coś, to gramy na telefonie i dlatego, bo ja tak klikam na...
Tak. Mamy lagi trochę.
No.
A ja znowu gram na tablecie, więc... Dzisiaj może wam zdradzić sekret. Jesteśmy razem, razem nagrywamy. I zostawcie łapkę w górę i subika. Będziemy bardzo wdzięczni. My już tutaj jest Colt i ośmiobitowiec. Próbujemy rozwalić tą wieżyczkę.
Dobra, ja uciekam, ja mam mało życia.
O, nie wiem, czy się przedostaniesz, Jackie może tak, ale już ty wątpię.
Ja nie wiem, nie.
A nie, nawet nie zdążyłeś.
No, nie zdążyłem.
O, już wielkie starcie. Oj.
Chyba zginiesz.
Tak, raczej tak. Bo pokonamy.
Ale no właśnie, albo wygramy.
Albo pokonamy.
Nie jest takie, że my przegramy. No ale chyba, no ja nie wiem.
Od razu.
Ja mam 0 power cube'ów.
Tak. Ja tutaj z 5, tylko że ty masz 7. rangę, ja mam 20, więc...
Tak, to możemy to
Wpadajcie na klan Kruka to klub nasz i klan Kruka to grupa na Messengerze. Więc wpadajcie. Ty tam zginąłeś.
Tak.
Pierwsza gierka będzie przegrana czy wygrana?
Chyba przegrana.
Chyba przegrana, tak. Tego Rico rozwalam.
Dawaj!
Ten Rico rozwalony.
Dobra, ja się odradzam.
A, ja tu zginąłem przez działko i rozwalam.
Dobra?
Jest!
Jest! Ja myślałem, że przegramy. Ja też.
Tak, dzisiaj pierwsza gierka i challenge wykonany w pierwszej gierce i od razu zwycięstwo. I od razu zwycięstwo, więc lecimy z następną gierką. No i lecimy z następną gierką. Piszcie, jakie mamy gry. Zapraszam też.
Jakieś inne, jakie chcecie.
Tak, jakie chcecie.
Jest grupa na Messengerze i klub w Brawl Stars, to Klan Kruka, jedna i druga.
Więc dołączajcie, bo...
Dołączajcie, bo fajnie będzie dla nas. Klan Kruka 75 tysięcy pucharków, 12 członków. Więc ja jestem dowódcą, Lipton jest tutaj zastępcą dowódcy.
Tak.
Ekran jest na Liptona. Ja tutaj na dole padłem.
Padłeś, dobra, ja tu próbuję.
Wytrzymaj. No i tutaj druga gierka. Wykonany challenge, ale niestety już piąte miejsce. No i lecimy z następną giereczką bez przedłużania. Mamy nadzieję, że to będzie wygrana giereczka.
Tak.
Zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, wyświetlenie i subika. Dziękujemy. Pod pierwszym odcinkiem jest już 50 wyświetleń, więc bardzo dziękujemy. Aż 6 łapek w górę. Na dole walczę.
Ty walczysz?
Tak, a ty co robisz?
Ja skrzynkę rozbieram.
Tam... Jesteś na środku?
Na środku.
Tam rozwaliłem jedną osobę.
Ja tu jestem na niej. Czy to jest środek?
Mhm, na niej.
Ja nie wiem.
Mamy 4. Ja tutaj pokonany zostałem przez ten team, co właśnie idzie za tobą.
Nie. No to jest na pewno dobry, więc ja idę tu.
O! To się chyba nie da przejść. Choć ja spróbuję, to inaczej zginę.
Ja spróbuję tu. Przeszłeś?
No, przechodzę, tak.
Bo tam są goście, więc ja tu przechodzę z tobą, bo...
Dasz rady?
Chyba tak, trochę mnie strefa tam.
No, dałeś radę przejść?
Tak.
No i gram i idziemy na środek, chodź. No, idziemy na środek?
Idę. No idę.
Tutaj padłem. Masz przypał.
Bo no, o Jezu, od dwóch stron. Ej, nadal 4 te.
To idź tam na dół. Na 4 zostało, ja się respię za chwilę.
O nie. Jest. O kurde, głowa.
No. Ja tu zbieram te kuby. Może uda mi się przeżyć. To jest Nani i Poco.
No.
No tutaj ja uciekam.
No ja się odradzam.
Nani mnie goni.
Dobra. Są power cube. Ej, nie wzięły.
Spróbuj tego na niego.
Nie wzięły. To nie wzięły.
To spróbuj mi dać to. Dobra.
Tam trochę.
O, padł.
O kurde, na 11.
O, tak, na 11.
O ja.
O, uciekam, nie strefa mi pomoże, ale tutaj się skryję za kamieniem.
Dobra, chyba przegramy.
Ja się odrodzę.
Chyba to przegrana będzie.
Tak, ja jeszcze. Serio. Na hita chyba, nie?
Tak, ja tutaj. Ajajaj.
Dobra, chyba cię dojadą.
Tutaj uciekłem, ale strefa mnie dobije. No i. Ajajaj. No udało się już w każdej grze utrzymać nie wchodź do krzaka, ale już przegrane, teraz drugie miejsce. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i subika. A teraz na razie i czołem.